Monte Cassino. Dwa słowa dumne jak rapsod, nierozerwalnie związane z historią polskiego oręża. Monte Cassino. Ilu Polaków czterdzieści dwa lata temu słyszało o tym klasztornym wzgórzu położonym między Neapolem a Rzymem? A dzisiaj? Dzisiaj znają ją wszyscy w kraju i na obczyźnie. O wejściu tych dwóch słów do historii naszego narodu zadecydowały nie tylko plany aliantów, lecz również wola polskiego dowódcy, generała Władysława Andersa i bohaterstwo polskiego żołnierza. W sytuacji, gdy za zamkniętymi drzwiami decydowano o losach naszej ojczyzny, generał Anders poprowadził żołnierzy tułaczy do bitwy o Monte Cassino. Zwycięstwo. I to takie, jakiego każdy Polak wówczas sobie życzył. Zwycięstwo na oczach całego świata. Czy Polacy zasłużyli sobie na tę sławę?
Historia tej bitwy nadaje się do serialu Believe It or Not. Przez sześć miesięcy skrawek terenu o szerokości dwa tysiące siedemset metrów i głębokości siedemset czternaście metrów walczyło sto osiemdziesiąt cztery tysiące żołnierzy. Na tych wzgórzach poniosło śmierć jedenaście tysięcy ludzi, a ponad trzydzieści cztery tysiące zostało rannych. Patrząc od lewa mamy Górę Klasztorną, wzgórze pięćset sześćdziesiąt dziewięć, wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy, następnie San Castellano. Z tyłu widmo. Kto nie widział ty, tego terenu, nie może sobie wyobrazić, jak wyglądało pole bitwy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w listopadzie ofensywa aliantów została zatrzymana na tak zwanej linii Gustawa, przebiegająca od Morza Egejskiego wzdłuż do Morza Adriatyku. Pierwszą próbę przełamania pozycji niemieckiej podjął drugiego stycznia drugi Korpus Amerykański. Rozpoczął natarcie na wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy oraz na klasztor. Po dwóch dniach walki zostało opanowane wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Wojska amerykańskie podeszły pod pierwsze mury klasztoru. W wyniku kontrataku pierwszej dywizji strzelców spadochronowych niemieckich zostali zepchnięci na pozycje wyjściowe. Ponownie atak zostaje podjęty w lutym przez Francuzów. Dochodzą oni do wzgórza pięćset dziewięćdziesiąt trzy oraz zajmują wzgórze Castellano. W ośmiodniowych walkach tracą około tysiąc osiemset żołnierzy, zostają zepchnięci w dół, utrzymują jedynie Castellano, które później będzie miejscem walk innych oddziałów alianckich. Biorą do niewoli około tysiąca trzystu jeńców niemieckich.
Stojący klasztor na wzgórzu był jakimś psychicznym obciążeniem dla wojsk alianckich. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zapada decyzja jego zbombardowania. piętnastego marca alianci zrzucają na klasztor około tysiąc czterysta ton bomb. Klasztor przestaje istnieć, ale mury tej budowli zostały wykorzystane do końca przez wojska niemieckie do dalszej obrony. W tym samym dniu, piętnastego marca, rozpoczyna natarcie po trzy i pół godzinnym przygotowaniu korpus nowozelandzki wsparty czwartą dywizją hinduską. Hindusi nacierają wzdłuż grzbietu wzgórza pięćset dziewięćdziesiąt trzy w kierunku na klasztor, a druga dywizja nowozelandzka atakuje stację Cassino i miejscowość. Niektóre oddziały, a szczególnie pierwszy batalion Górków, dochodzi nawet do tak zwanej Góry Kata, gdzie odcięto swoich wojsk, walczy przez osiem dni. Żywność zrzucana jest na spadochronie. Hindusi zdobywają wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Trzykrotnie przechodzi ono z rąk do rąk, by po ośmiu dniach walki zostać zepchnięci. Górkowie wycofują się, tracąc trzy czwarte swojego stanu. W ogóle dywizja, i dywizja nowozelandzka i hinduska tracą ponad trzy tysiące ludzi. Po bitwie dywizja nowozelandzka zostaje kompletnie rozwiązana. W takiej sytuacji w kwietniu dochodzą do linii Monte Cassino oddziały polskie. W dniu dwudziestego drugiego kwietnia zostają luzowane oddziały brytyjskie przez Polaków. Wcześniej, trzynastego kwietnia, dowódca ósmej Armii, generał Lee, daje propozycję generałowi Andersowi przyjęcia kierunku nataku na wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy i klasztor. Propozycja ta zostaje przyjęta. Zwróćmy uwagę teraz, jak rozlokowane zostały siły polskie przed bitwą.
Pozycje polskie przedstawiały się następująco. Wyłącznie miasteczko Cassino, całe pasmo wzgórz wzdłuż szosy numer sześć w kierunku zachodnim. Prawe skrzydło graniczące z dziesiątym Korpusem Brytyjskim, włącznie miejscowość Cairo w kierunku na jego wzgórze. Prawe skrzydło zajmowała piąta Kresowa Dywizja, która nacierała od wzgórza Stan Castellano w prawo aż do miejscowości Cairo. To wzgórze wcześniej zdobyte przez Francuzów obsadził piętnasty Poznański Pułk Kawalerii. Główne uderzenie wykonywała trzecia Dywizja Strzelców Karpackich. Wychodząc z podstaw wyjściowych, wcześniej już utrzymanych, gdyż Niemcy po kontratak zatrzymywali tylko te wzgórza, utrzymując dogodniejsze pozycje, wykonywała swoje natarcie pierwszą brygadą na wzgórze pięćset dziewięćdziesiąt trzy i druga brygada po wzgórzu pięćset sześćdziesiąt dziewięć miała odciąć, odizolować górę Monte Cassino i nacierać w tym kierunku. Na prawo był dziesiąty Korpus Brytyjski, na lewo sąsiedzi trzynasty Korpus Brytyjski, a w bezpośredniej styczności z Polakami siedemdziesiąta ósma Dywizja Brytyjska, która już tu na tym terenie walczyła od lutego. W takiej sytuacji nastał dzień jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, godzina dwudziesta trzecia zero zero.
Gościmy w studio pana Stanisława Oczkowskiego, kawalera Orderu Virtuti Militari, oznaczonego Krzyżem Zasługi. Witamy Cię, Staszku.
Dziękuję.
W czasie działań pod Monte Cassino byłeś dowódcą plutonu saperów. Jeśli sobie dobrze przypominam, dwudziestego trzeciego kwietnia ze zgrupowania pierwszego batalionu wyłączona została grupa szturmowa w składzie pięciu plutonów, trzy w pierwszym rzucie przeznaczone do szturmu i dwa w odwodzie. W tym zgrupowaniu miałeś funkcję dowódcy drugiego plutonu. I czy mógłbyś powiedzieć krótko, jakie było zadanie saperów, powiedz, wynikające powiedzmy z tego zgrupowania, jakie zostaliście tam przydzieleni?
Nim powiem coś o zadaniu, muszę najpierw zmienić, jak myśmy się uzbroili do tego. Więc oprócz standardowego uzbrojenia karabiny i cztery karabiny maszynowe, te ręczne Thompsony, granaty, szczypce do przecinania drutów, cała masa dynamitu, drabiny, sznury z kotwicami. Założenie było, że dojdziemy do klasztoru i że takie wysokie mury, że bez pomocy drabiny czy sznurów tego nie da się zebrać. Wszystkie te materiały złożone zostały na podstawie wyjściowej do natarcia. Zadaniem mojego plutonu było utorować drogę dla piechoty, wyznaczyć ją taśmą białą, to znaczy, że min nie ma, posuwać się po taśmie. Chociaż jak my się przekona-, jak myśmy się przekonali później, wszystkie miny, które tam były, to zostały rozwalone przez artylerię, moździerze i tak dalej, że żadnej straty nie mieliśmy z powodu min, ale musieliśmy być przygotowani na to.
Teren, w którym prowadzone były działania, był właściwie podstawową przyczyną, że walka o te wzgórza trwała tak długi okres czasu i była tak krwawa. Co możesz powiedzieć? Dlatego, że wiadomo, iż teren nie tylko że górzysty, ale był naszpikowany niemalże umocnieniami niemieckimi, przygotowanymi zawczasu i udoskonalonymi przez kilka miesięcy prowadzonych walk. Jak to wyglądało, powiedzmy, z pozycji dowódcy i żołnierza atakującego te wzgórze?
Więc z podstawy wyjściowej szliśmy pod górę, stromą, stromą górę usią-, usianą kamieniami i małymi takimi chwastami, nie, bez drzew, bez żadnej e, e, ochrony przed widokiem nieprzyjaciela.
Im bliżej podeszliśmy do szczytu tego grzbietu, któryśmy mieli zająć, pięćset dziewięćdziesiąt trzy w stronę Albanety, tym bardziej stromy był podchód. A pod samą górą to po prostu już nic nie było, tylko skały, urwiska, przepaści i bunkry. Że inaczej tego nie można było zdobyć, tylko ręcznie. Nie karabinem, bo ukryje się za kamieniem, nic mu nie zrobisz, tylko granatem i miotaczem płomieni. Niestety ja miałem pięć miotaczy płomieni, ale żaden do celu nie doszedł. Wszyscy zginęli.
Jeśli chodzi o te tereny, z wywiadów, jakie były prowadzone z żołnierzami niemieckimi w czterdziestą rocznicę bitwy pod Monte Cassino zaproszono kilku obrońców.
Mhm.
Na tym jeden z oficerów powiedział, że dzień siedemnastego maja to tamto już było piekło, że właściwie nie wiadomo było, gdzie swój, a gdzie nieprzyjaciel. Znaczy na tym, jak ta strona psychiczna, bo na przykład wzgórze Widmo to było, powiedzmy, jakimś takim postrachem dla żołnierzy.
Ale jak sama nazwa wskazuje.
Sama nazwa wskazuje. Jak to wyglądało, powiedzmy tak, z punktu widzenia, powiedzmy, jakie nastroje psychiczne były, powiedzmy, żołnierzy do tych gór i tego, co się tam działo?
Od początku, od samego początku ludzie szli naprzód z pewną taką brawurą, taką typowo polską brawurą. Hurra, hurra! Gdyśmy podeszli bliżej, to hura się straciło, bo każdy szukał tylko gdzieś dziury jakiejś, żeby głowę za kamieniem postawić, żeby się tego, ale nie, nie widziałem nikogo, żeby się tak panicznie bał. Oczywiście każdy się boi o swoje życie, trochę się trzęsie, a jednak zadanie było takie, że każdy, jak krzyknąłem naprzód, każdy się poderwał.
Czy masz jakieś, powiedzmy, wspomnienia twoich żołnierzy, jakichś szczególnych, którzy, powiedzmy, jakieś takie, co utkwiło dowódcy, powiedzmy, po tylu latach?
Takie ciekawe są rzeczy. Na przykład przed samym natarciem przechodzę po, pomiędzy tymi schronami, tak pod skałą siedzi jeden z moich żołnierzy i goli się. Ja się pytam, po co ty się golisz? Powiada, panie poruczniku, jak idę do nieba, to ja chcę być ogolony, a nie zarośnięty. Niestety poszedł do nieba. Nie wrócił. Jednym z takich typowych, humorystycznych rzeczy było, że pod To było szesnastego. Wstąpiłem do kwatery głównej batalionu i tam mój dowódca był, major Turowski. W takiej dziurze siedział, dach zrobiony z kilku takich patyków i kamieniami przykryty. I on powiada, chodź Stasiu, chodź, chodź. Wyciągnął butelkę wódki.
No,
I jak my tą wódkę pili, tak moździerz uderzył w ten sufit. Kamienie spadły na dół, nikomu się nic nie stało i całe szczęście wódka się nie rozlała.
<laughs> to są typowe przykłady.
To są typo.
A mimo... Tak.
A, a mimo tego, że myśmy się bali, bo to, to nie ma takiego człowieka według mojego zdania, żeby się nie bał.
Oczywiście.
Jak patrzy śmierci o, w oczy, to się musi bać.
Oczywiście. Tak jest.
Je...
A mimo tej trudnej sytuacji dnia osiemnastego o godzinie dziewiątej trzydzieści usłyszano, prawda, tą trąbkę hejnału krakowskiego, co świadczyło tak. o tym, że koniec walki.
Historia naszego narodu zawiera wiele symboli, często pełnych dumy i zarazem goryczy. Bitwa o Monte Cassino pozostawiła w swej spuściźnie dwa tego rodzaju symbole. Piosenkę Czerwone Maki oraz postać generała Władysława Andersa. Piosenka została napisana przez Feliksa Konarskiego, który, jak pisze, był świadkiem czegoś wielkiego i tragicznego zarazem. Przed jego oczyma przesuwał się jakiś gigantyczny rycerski epos, budzący w nim na przemian dumę i smutek, nadzieję i trwogę. Piosenka prosta i cudowna zdobyła w krótkim czasie olbrzymią popularność. W odróżnieniu od żołnierzy drugiego korpusu, z których większość wybrała tułacze życie poza granicami komunizowanej Polski, wróciła ona do kraju. Śpiewana przez miliony Polaków pozwalała im identyfikować się w chwili wzruszenia z marzeniami żołnierzy drugiego korpusu, z marzeniami o powrocie do wolnej i niepodległej Polski, dla której wielu z nich oddało swoje życie. Znienawidzona przez komunistyczne władze polskie została jeszcze jedną zakazaną piosenką.
Symbolem polskiego żołnierza tułacza, wędrującego do Polski przez piaski pustyni, trzymającego wysoko sztandar z napisem Bóg, honor i ojczyzna, został generał Władysław Anders. Miłość do Polski, Polski, jaką widział w swoich snach, Polski, do jakiej prowadził swych żołnierzy, nie pozwoliła mu wrócić do zniewolonej komunizmem ojczyzny. Polacy często posądzani są o nadmierne skłonności do tworzenia narodowych symboli. Generał Władysław Anders zmarł dwunastego maja w dwudziestą szóstą rocznicę rozpoczęcia walk o Monte Cassino. Pochowany został wśród swych żołnierzy na polskim cmentarzu pod Monte Cassino siedemnastego maja, to jest w dwudziestą szóstą rocznicę zdobycia przez Polaków klasztoru. Te symbole stworzyła historia.
Muzo żałobna, ostatnia z naszych muz. Muzo nadgrobna, świat nasz popiół i gruz. Butwiejące sztandary i gorzkie wiersze i pieśnie. Nie licz mu lat, był stary, licz cnoty, umarł za wcześnie. Muzo pogrzebna, mistrzyni wygnańczych akademii, twoja to łaska czyni, że spoczął na własnej ziemi. Wybierz mu grób, grabarzu, wkoło mogiłek wian, a on pośrodku pan na swym udzielnym cmentarzu. Tu mu apel zagrała samotna trąbka. Ta ziemia, ta góra, ta skała, tak polskością nasiąkła jak gąbka, tak polskim nasiąkła męstwem i legendą, i epopeją, i ostatnim polskim zwycięstwem, i ostatnią polską nadzieją.
A teraz, proszę Państwa, na zakończenie naszego programu wiadomości polonijne. Dnia dziesiątego maja w sobotę Stowarzyszenie Polskich Kombatantów organizuje Dzień Matki.
Połączony on będzie z wyborem matki S P K na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Początek imprezy, która odbędzie się w sali kombatantów, przewidziany jest na godzinę szóstą wieczorem. Bilety w cenie dziesięć dolarów dla członków oraz dwanaście dolarów dla gości można nabyć u panów Łazowskiego telefon dwa siedem siedem osiem osiem dwadzieścia, Fortyńskiego telefon dwa siedem dwa trzy pięć zero trzy oraz Wakoluka telefon dwa siedem siedem sześć cztery trzy trzy. Serdecznie zapraszamy na tę miłą imprezę. Towarzystwo Krzewienia Kultury Polskiej zawiadamia, że dnia siedemnastego maja w sobotę o godzinie ósmej wieczorem w Domu Polskim odbędzie się recital fortepianowy znanego kanadyjskiego pianisty polskiego pochodzenia, pana Marka Jabłońskiego, którego sylwetkę przedstawiliśmy Państwu niedawno w dwóch kolejnych programach Kalejdoskopu. W programie utwory Chopina i Szymanowskiego. Bilety w cenie sześć dolarów oraz zniżkowe dla młodzieży, rencistów oraz członków Towarzystwa Kultury Krzewienia Polskiej w cenie cztery dolary od osoby są do nabycia u kierownika Domu Polskiego telefon dwa dziewięć jeden trzy siedem pięć siedem oraz u członków zarządu towarzystwa. Dnia osiemnastego maja w niedzielę o godzinie dwunastej w Kościele Polskim odbędzie się msza święta za żołnierzy poległych pod Monte Cassino. Proszę Państwa, redakcja Kalejdoskopu Polskiego pragnie serdecznie podziękować wszystkim, którzy współpracowali przy realizacji obecnego programu, a w szczególności panu Karaszkiewiczowi za udostępnienie dużej ilości materiałów. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy. I to byłoby już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień.